Moi drodzy, Witold Zembaczyński pokazuje swoją klasę, ambicje i inteligencję, moi drodzy. Jak wiemy, Polska znalazła się w gronie państw, na które U S A nałożyły restrykcje w imporcie chipów. I jak przekonuje pan poseł Zembaczyński, dobrze się stało. Tak jest, dobrze się stało, a co tam? Podczas y, rozmowy w sobotniej audycji na antenie radiowej, tru, radiowej Trójki poseł Koalicji Obywatelskiej Witold Zembaczyński mówi tak. Jeśli chodzi o limity chipów służące tworzeniu sztucznej inteligencji, to tej limit, w którym Polska się znajduje, jest ponad nasze możliwości użycia tego sprzętu. Administracja Bidena postąpiła bardzo realnie. Szansą na rozwinięcie sztucznej inteligencji w Polsce jest bardzo wąska specjalizacja. Ja nie wiem, jak dla mnie Zembaczyński ma gdzieś tutaj w mózgu wąską specjalizację. My nie wygramy konkurencji, mówiąc bardzo uczciwie, z Chinami w tym aspekcie, ponieważ ich potencjał jest nieporównywalnie większy. Natomiast możemy bardzo wąsko poprzez różne specjalizacje w zastosowaniu sztucznej inteligencji uzyskać pewne przewagi, powiedział Witold Zembaczyński. Pakiet mikrochipów Nvidia, które zostały przewidziane dla krajów takich jak Polska, jest nawet ponad zdolności absorpcji naszej gospodarki, więc dobrze się stało. No przecież to, to, to jest jakiś kurde absurd, szanowni państwo. Znaczy, no chłop nam mówi, że mamy niższe ambicje, to jest dobrze, wąska specjalizacja, chociaż nie mówi jaka, zapominając, że Polacy są jednymi z najlepszych ekspertów sztucznej inteligencji na świecie. Ale co tam? Witold Zembaczyński, naleśnik, pancake wie lepiej. Oczywiście, że tak. No i zdziwienia słowami Zembaczyńskiego nie kryła posłanka yy, Trzeciej Drogi Aleksandra Leo czy Paulina Piecha-Więckiewicz z Lewicy. Nawet oni widzą, że ten Zembaczyński bredzi.